Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry, na kanale Piwo to moje paliwo gościmy dzisiaj gdzie, Rychu?
W Sycowie browar Anders.
Browar Anders i gościmy u Kamila,
Witam serdecznie. Andres Kamil, Sycowa.
który jest odpowiedzialny, między, współodpowiedzialny za ten browar restauracyjny i za to, co tutaj się podaje.
Tak.
Niedługo będziemy mogli spróbować tych piw, nie tylko przyjeżdżając do Sycowa, ale na W F D P.
Czyli Wrocławski Festiwal Dobrego Piwa, który zaczyna się trzeciego września i trwa do piątego. I browar Anders tam gości właśnie.
Tak, przez... A że to są bardzo oryginalne piwa, my jesteśmy fanami browaru Anders od no dwóch lat. Dwóch lat wtedy...
Odkąd poznaliśmy ten browar, tak? Raz spróbowaliśmy i jesteśmy uzależnieni od nich.
Tak. Dokładnie.
Na tyle, żeby nawet tu do nich dzisiaj dotrzeć. Dzięki nawigacji.
Dzięki nawigacji, która raz nas zwiodła.
Tak.
<laughs> Powiedz nam, Kamil, najpierw, co będzie na W F D P? Jakie piwa?
Będą na pewno nowości. Będzie mm, jakaś apka. Na pewno będzie I P A, czy to będzie podwójna I P A, to jeszcze zobaczymy. No i największym takim sztosem, które było, to jest Barrel Age leżakowane w beczce po brandy. Postaramy się jeszcze tam przywieźć tą wersję, ale wersję wymrażaną.
No i to jest, to jest coś.
Czyli
Czyli to będzie jakby y, gwóźdź programu,
myślimy, że tak. Że...
bo trzeba powiedzieć, że tu się zaczęło wszystko od fantazji, czyli tej podstawki, czyli od sezona.
Tak, czyli tak, typowy sezon.
Tak, najpierw był sezon, później był y, Barrel Age i teraz w tej chwili odważyliście się i pokusiliście się na coś takiego, czyli wersję wymrażaną.
Barrel Age, dokładnie. Wers- tak jest.
No sztosidło nad sztos, sztosami.
To jest wersja wymrażana.
Ja miałem przed chwilą przyjemność spróbowania tego. Nie będę wam mówił, że to jest dobre, bo to jest zajebiste. Yy,
Ile to będzie miało procent, jak na wymrażankę?
Szacujemy, że gdzieś około szesnastu procent.
Także nie w kij dmuchał i nie pijcie tylko samych wymrażanek, bo skończy się festiwal po godzinie.
tak. Dokładnie. Jeśli się to piwo pokaże, jeśli je, je przywieziecie, to będą na pewno to ilości limitowane.
Dokładnie. Będziemy to nalewać, podejrzewamy, że tylko w stu mililitrach, czyli jak na wymrażankę i na dobre piwo wypadało.
Mhm.
No tak, wypadało degustacyjnej ilości
Tak jest.
Tak jest,
Tak, zgadza się.
raczej, tak?
bardziej.
To, to tak.
Co tam ze sobą jeszcze weźmiemy? Staucika weźmiemy na pewno.
No właśnie, Milk Stouta, którego też przed chwilą troszkę mlaskaliśmy.
Tak jest.
Bardzo dobry.
Zgadza się.
Ile procent, jakiej to jest
sześć i pół do siedmiu procent.
alkoholu, ekstraktu?
Tak jest. Około szesnastu.
Około szesnastu. Milk Stout, chociaż nie jest taki y, bardzo milk.
Tak.
Jest tak, ten, ta laktoza jest dodana z takim fajnym umiarem. No, jest bardzo oryginalne piwo. Cóż jeszcze to będzie? To piwo to jest,
To jest taka nasza nowość.
no właśnie, nowości.
Nowość. To będzie taka I P A chmielona na zimno, czyli bardzo, bardzo ch-, nachmielone piwo.
No i...
Z jakimiś dodatkami? Po prostu I P A.
Nie, I P A, I P A.
A, to jest to, co mamy tutaj w szklownicach.
Mamy szkle, no.
To jest to, co...
To intensywnie
To jest to.
Tak, bardzo intensywne piwo.
zostały tu dodane, zapomniałem powiedzieć, nietypowo, bo płatki jaglane.
A no właśnie, płatki jaglane.
O!
To jest coś.
Tak, i one taki nadały finish temu piwu.
Ono w ogóle jest bardzo oryginalne, jak yy, próbuje się tego, nie jesteś pewien, czy to jest I P A, czy może double I P A, czy...
Dokładnie, tutaj y, można mieć zastanówkę tak zwaną, aczkolwiek jest to piwo, które jest bardzo wyraźne, bardzo goryczkowate i idzie ono między y, klasyką, a właśnie tym, z czego wy jesteście słynni, z tą oryginalnością.
Znaczy na pewno się wyróżni w całym morzu Hazy I P E K yy, i innych takich.
A na pewno tak, tak, tak.
Na pewno się wyróżni smakiem i aromatem. To na pewno.
Dokładnie tak. No i fani y, dobrego piwa, właściwie dobrej klasycznej I P Y też się nie zawiodą, a na pewno czekają już od wielu miesięcy na, na coś takiego, ponieważ jest to piwo, które ma tą goryczkę wyraźną, a nie ma tych słodkich nut, gdzie te wszystkie hejzowate klimaty to psuły przez kilkanaście dobrych miesięcy i były do siebie wszystkie podobne.
Tak, tak, tak.
Natomiast tutaj będzie coś, tak, że ta goryczka jest wyraźna, ta goryczka zostaje, ta goryczka jest trwała i tak właśnie powinna wyglądać I P A.
Tak, tu trzeba wspomnieć o tej goryczce. To jest fajne, wytrawne piwo.
Może odstaje trochę od klasyki i bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Oryginały się liczą.
Według mnie tutaj dały, dało to płatki te jaglane i te chmielenie na zimno.
Płatki. No chmielenie na zimno jak najbardziej. Tutaj utrwaliły tę gorycz, która zostaje i, i to na, na długo jest wyraźna, aczkolwiek nie dominuje. Ona tutaj nie zniekształca tego tematu.
No i płatki jaglane to też pewna oryginalność.
A, a płatki, a płatki, no to też pewna oryginalność, na pewno rzadko spotykane, jeśli w ogóle były kiedyś spotykane.
Tak. Ja nie słyszałem osobiście.
Na pewno dają tą gładkość temu piwu i, i, i ten finish, jak powiedziałeś.
No i apa, no.
Tu mamy apę, tak? Tu mamy apę. Bardzo lekuchne takie piwo.
Bardzo tak. obiadowo, deserowo to, to, to może źle zabrzmi albo nieadekwatnie, natomiast piwo delikatne, piwo obiadowe, piwo y, lekkie.
Takie na co dzień.
I też, tak, ale też nie takie jednoznaczne.
Takie codzienne, piwo codzienne i też właśnie niejednoznacznie i oczywiście trzeba zaznaczyć, że znowu oryginalne, bo to nie jest klasyczna A P A.
W aromacie w pierwszej chwili zastanawiasz się, czy to jest A P A, czy to nie jest A P A. No to po jakimś czasie jak próbujesz, tak, to jest, to jest taka fajna, lekuchna A P A, taka jak powinna być. No jest.
Tak, y, ortodoksi, beergeeki ortodoksyjne mogą mieć pierwsze wrażenia y, mieszane, uczucia. Natomiast po spróbowaniu będą wiedzieli, że to jest to.
Tak, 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 no jak powąchają, mogą się zastanawiać, co ty nam tutaj nalałeś, człowieku?
Tak. Dokładnie. Ale ciekawość, ciekawość, jeszcze raz ciekawość ich e, jakby zmobilizuje do tego, żeby spróbować.
Natomiast...
Jak spróbują, to zostają przy tym i tyle. I basta.
A to pierwsze to jest ta marakuja, tak?
Marakuja, to jest sourek.
Sauerek.
Dość, dość mocny, bo sześć i pół procent jak na soura.
Mhm. Tylko znowu jak na soura nie jest to wykręcający, za przeproszeniem, ryj sour.
Nie. Nie, to nie jest taki kwas, który was wykręci, to, to prawda.
Tak. Dokładnie.
Bardzo delikatny kwas.
To jest subtelny kwasik.
I takie są jak najbardziej. To znaczy są ludzie, którzy lubią naprawdę kwaśne piwa.
Przy wysokich temperaturach to piwo nawet nie czujesz, że ono jest kwaśne. Po prostu pijesz je jako napój odświeżający, a tutaj trochę z, z, zdradzieckie sześć ponad procent może zrobić e, małe kuku, więc trzeba uważać, jak z każdym alkoholem.
Dokładnie. To będzie na W F D P, no i będzie jeszcze... Robiliśmy film o tym piwie, jak ktoś chce, to niech się cofnie, season.
Ja się zastanawiam, czy sobie nie wytatuować tej etykiety na plecach albo w jakimś innym intymnym miejscu. E, <laughs> bo jest to piwo, które naprawdę mnie e, wzięło i, i moje serducho i, i inne organy bardzo się cieszą na jego, tak, na jego widok i, i smak.
No to było odkrycie roku. To było odkrycie roku na, na, na lotnym festiwalu i do, te, do tej chwili nic na razie się nie pojawiło.
Śmieliśmy kiedyś to nazwać yy, świętym Graalem, którego poszukujemy. I ja dzisiaj utrzymuję, że w tej tonacji, w tej, yy, w tym stylu jest to dalej święty Graal.
Coś jeszcze będzie, no bo jeszcze coś mówiłeś o kawie. Czy będzie ta kawa na W F D P?
Kawa będzie. Kawa też leżakowała w beczce po, po brandy, czyli po tym, po tym piwie najpierw. Było te piwo, była kawa. No i barrel age, yy, kawa taka dosyć do...
No trzeba powiedzieć, że wy też e, zajmujecie się jakby kawą rzemieślniczą, tak?
W pewnym
Znaczy,
Można tak
sensie.
pewny, tak.
powiedzieć w pewnym sensie. Że, że, że też jakby waszą pasją poza warzeniem piwa jest, yy, jak to nazwać, Ka- kawo... Kawostwo?
Tak.
<laughs> Bawicie się w kawę, tak? Można tak powiedzieć? Czy jak to nazwać? Ja nie piję kawy, więc nie wiem jak, jak to ująć. Ty jesteś kawosz, więc proszę bardzo.
To jest, to jest jeden rodzaj tej kawy, czy dwa?
Je, jest jeden rodzaj kawy. Kawa została wypalana w Sycowskiej Palarni Kawy, który tam wszystkich pozdrawiam.
Proszę.
No i w sumie my tam dostarczyliśmy tą beczkę, a całą robotę, no to z-, z-, zrobiła beczka i zrobiła palarnia Sycowska Kawy.
To zrobiła beczka.
Mhm. I wy tą kawę sprzedajecie tutaj u siebie.
Sprzedajemy u siebie, tak? I na festiwalu
Można ją kupić na wynos, czy tylko można się napić?
można się napić tutaj u nas, y, bezpośrednio w restauracji oraz na wynos.
I ona jest dlatego specyficzna, ponieważ leżała w tych beczkach. Po tym właśnie genialnym piwie.
Leżała w beczce. Tak jest, dokładnie.
No, czyli jesteście też pasjonatami kawy i to chciałem powiedzieć właśnie wcześniej, ale nie znalazłem słów, a ty mi ułatwiłeś to i teraz jest wszystko wiadomo.
Właśnie, właśnie to chciałeś powiedzieć. Jeszcze chciałem, żebyś nam opowiedział tę historię, która już padła kiedyś w internecie na krótko, Bo tu tak, tu nie widać tego, ale tu są żołędzie. Tu jest bardzo dużo żołędzi.
Tak, jest taki słup na wspaniałym stole polanym, pokrytym żywicą. I też nietypowa, że tak powiem, sytuacja, bo pierwszy raz coś takiego widzę. Ale właśnie, wracając do meritum.
Także chodzi nam przede wszystkim o wiewiórkę w logo i tych żołędziach wszechobecnych.
Tak.
Powiedz to teraz tak od początku do końca.
To zaczynając od wiewiórki. W logo jest ukryta nazwa, czyli Anders Browar, a zamysł samej wiewiórki, czyli tej tutaj, to nawiązało do naszego dębu, w którym tam skakały wiewiórki i podjadały te żołędzie, a my wzięliśmy te żołędzie i <laughs> do mąki, mąka żołędziowe do karmienia drożdży, do pierwszych naszych piw.
No to jest niesamowite.
Wow. No to jest...
Drożdże karmiły się na mące z żołędzi.
Żołędziowej, tak jest.
I tą mąkę wyście stworzyli z tych żołędzi?
I te... Tak, tak. No i tak powstało pierwsze piwo, dlatego chcieliśmy, żeby...
Jaki to był styl?
Żołędziowe.
<laughs>
<laughs>
Podejrzewam, że to było jakieś ciemne, ciemne piwo, ale do końca teraz nie jestem tego pewien.
Mhm.
Yy, dalej robicie tą mąkę z żołędzi?
Hobbystycznie.
Hobbystycznie, a drożdże czasami się karmią?
Mają konkurencję z, tu, z tutejszymi dzikami.
Droż, drożdże się karmią czasami tą mąką z żołędzi.
Czasami się karmią, tak.
Także to jest kolejna oryginalność i niezwykłość tego browaru, gdzie drożdże karmią się na mące z żołędzi, która dąb rośnie tu gdzieś w pobliżu, podejrzewam.
Tak, tak.
No to jest yy, nieprzeciętna historia.
A wiewiórki spożywają te żołędzie. Nie, no nie, to jest nieprzeciętna
Żołędzie, tak.
Nieprzeciętna historia, dlatego yy, bardzo dobrze, że wy dalej brniecie w tą oryginalność, począwszy od tych żołędzi, jakkolwiek to brzmi, yy, wiewiórek, do tego, co teraz robicie, że każde wasze piwo nie jest oczywiste.
historia. Wiewiórek.
Nie ma tej takiej e, książkowej oczywistości w waszych piwach i bardzo dobrze i idźcie tym e, tropem, tą drogą, bo to jest naprawdę e, oryginalne i wyróżniacie się w dosłownym i w dobrym tego słowa znaczeniu, jeżeli chodzi o warzenie piwa.
Tą drogą, tą drogą.
I pozdrawiamy tutaj e, panią piwowar serdecznie, której niestety nie ma dzisiaj z nami, ale e, już jest w trakcie zakupu chmielu prawdopodobnie, albo gdzieś tam przebiera chmiel.
I, i gratulujemy. Gdzieś tam. Yy, czy w butelkach też będą piwa na festiwalu?
Postaramy się coś wziąć, ale raczej nie.
Będzie mało, mało butelek jest, tak.
Będzie mało. Ma, ma, bardzo mało butelek jest. Wszystko sprzedane. Myślę, że to dobrze.
O czymś to świadczy? O czymś to świadczy, że nie stoją po sklepach, nie stoją po różnych miejscach i tracą ważność, tylko praktycznie na świeżo są sprzedawane i wypijane.
O czymś to świadczy? Oczywiście.
Tak.
No to, to jest jednoznaczne.
No z tego, co widzimy, słyszymy, obserwujemy, to wy na bieżąco piwo u was schodzi.
Tak.
Jest nawet, że tak powiem, w cudzysłowie mały problem z tym, że jest za mało sprzętu, tak?
Za mało sprzętu, tak.
Powiedzmy to ogólnie chodzi o, o sprzęt do ważenia, tak?
Mogło być więcej, mogło być więcej. Będą prawdopodobnie buteleczki tego sztosa.
O kotły.
To jest naprawdę sztos. Także kto chce, niech się zaopatrzy. Wszystkim polecamy, żeby się zaopatrzyć w to piwo do domu.
A kto chce to zrobić, musi zrobić dwie rzeczy. Albo przyjechać tu bezpośrednio do Sycowa, albo pojechać na W F D P do Wrocławia w najbliższy weekend.
Tak, tu.
Jeśli ktoś chce spróbować tych wszystkich piw, też ma tylko dwie drogi. Przyjechać tutaj do Sycowa lub na W F D P do Wrocławia.
Tak, raczej w sklepach nie spotkacie tych piw.
Nie.
Nie.
To jest tylko tutaj. No i na festiwalach, na których was coraz więcej. Na których was coraz więcej,
I coraz
Tak.
coraz częściej.
częściej, tak. No i coraz większe zaobserwowałem ostatnio u was kolejki.
Tak.
E, teraz w, w Opolu na Lotnym dwa tygodnie temu, tak, spotkaliśmy się, czy trzy?
Tak.
No to było tam, nie, nie, nie liczyłem, może około dziesięciu browarów w porywach, więcej chyba nie było. No to u was była największa kolejka, u was i, i chyba w Spółdzielczym tam było i, i, i to wszystko.
I o czymś to świadczy.
O czymś to świadczy i te, że tak powiem, z nazwiskami browary naprawdę nie miały kolejek większych od was, wręcz przeciwnie.
O czymś to świadczy.
Bardzo nas to cieszy, nie?
No, mnie też osobiście.
Aż wręcz za skromni jesteście. Aż wręcz za skromni jesteście.
No właśnie chciałem to powiedzieć, że, że w tym, w tej oryginalności, w tym takim luzie, przytupie tym około browarniczym, to jesteście skromni. Jesteście skromni, a to może i dobrze. Może pycha by was gdzieś zapchała, nie tam, gdzie trzeba.
W każdym razie nie ma tak, że do wszystkich butelek jest rozlane to samo piwo i inaczej się nazywa, a w stylu Hazy I P A.
Tak jest. I to jest co, coś, co was wyróżnia, a mało browarów teraz to wyróżnia.
Tu każde jest piwo inne. Tak, <laughs> do tego zmierzałem.
Bo browary poszły w tą jedną bajkę, tak naprawdę z całym szacunkiem do wielu browarów, ale niestety no bardzo podobne te piwa są.
Do tego zmierzałem. Bardzo podobne piwa są, a tutaj mamy każdy inny, nie dość, że no, każdy czymś się różni.
I co ciekawe, wy nie zrobiliście tego słynnego stylu, który teraz dominował rynek piwa kraftowego.
Jest...
Nie robicie tutaj tej klasycznej, ani nie klasycznej, bo to już teraz nie wiadomo jakiej hazy I P y tak zwanej.
Nie ma.
I bardzo dobrze, nie róbcie tego.
Tak, to nie ma.
A jak zrobicie, to zróbcie parę butelek dla nas ewentualnie. E, no bo to nie, nie, to nie, żartuję, to, to, to już powinno się skończyć ta historia.
Ale nie... A tak swoją drogą, nie robicie też pilsa, nie robicie pszenicznego?
Ogólnie robimy pszeniczne, tylko w tej chwili nie mamy, tylko zrobimy też, robimy pszeniczne, yy, u nas się nazywa Pola Dub, ale też jest ze swoją taką jakby nutką z dodatkiem kolendry.
Aha, czyli taki trochę wid...
Witbier.
Taki witbier.
A, a, czyli to troszkę wita takiego, wita,
No.
No, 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 no.
wita.
A pilsa?
Mhm.
Pilsa, lagera?
Jesteśmy w trakcie.
Aha, jesteście w trakcie, ale coś myślicie o tym?
Tak. Coś myślimy, tak.
Moim skromnym zdaniem Eee, osoba, która warzy tutaj piwo, już jest na tym etapie, już dawno pewnie jest na tym etapie, że spokojnie mogłaby spróbować pilsa zrobić i podejrzewam, że wasz pils znowu by zrobił jakiś łomot i yy, dengrengondoladę, czy jak oni tam to mówią, <laughs> piwną, jeżeli chodzi o świat pilsa.
Dokładnie.
Bo tak, bo pani piwowar jest na takim poziomie, tak wysokim poziomie, że spokojnie może zrobić pilsa, który będzie znowu wyraźny, wasz, niepowtarzalny, oryginalny i jeden z lepszych.
Zgadza się. No cóż, trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Zaglądajcie na W F D P, na stoisko Anders Browar, gdzie piwa nazywają się sycone. Piwa na,
Sycone.
Piwa sycone, a jeżeli przejeżdżacie przez Syców lub jesteście w okolicach, to zawsze jesteście tutaj mile widziani od środy do niedzieli, tak?
piwa nazywa.
Od środy do niedzieli, od dwunastej do dwudziestej trzeciej.
Od środy.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Cześć.